Witajcie kochani. Dzisiaj pomówimy o tym, jak zainwestować, czy inaczej, może jak ja bym inwestował małe pieniądze, żeby się wzbogacać. To wiele osób takie pytania zadawaliście w ogóle mi w komentarzach. Te mi się spodobało. Także porozmawiamy sobie na ten temat. I teraz wyobraźmy sobie, że masz, czy inaczej, że ja mam 10 tysięcy na ręce i co ja bym z takimi pieniędzmi zrobił, jak byłbym młody? No i teraz, kochani, pakowanie się od razu w biznes z taką kwotą, no nie bardzo, nie za dużo rzeczy możemy zrobić. I teraz ja zainwestowałbym taką kwotę w siebie. No i teraz na czym polega inwestowanie w siebie? Czyli macie do wyboru albo tą kwotę przeznaczyć na to, żeby móc siedzieć w domu i uczyć się na przykład z YouTube'a, uczyć się, zainwestować te pieniądze w książki, uczyć się, nabywać wiedzę, żeby się dobrze przygotować do biznesu. To jest inwestycja. Na to też potrzeba pieniądze. No bo tak, jeżeli chcecie się na przykład zacząć uczyć marketingu, brandingu i tak dalej, żeby tworzyć swoje marki, no to macie dwa wyjścia. No możecie bombardować YouTube, na którym jest bardzo dużo wartościowej wiedzy, ale ona jest porozrzucana chaotycznie i ciężko jest tak naprawdę cokolwiek z tego jakby wyciągnąć, tak realnie dla siebie. No i teraz można kupić książkę, gdzie to jest wszystko poukładane, nie? No to to już jest inwestycja 30 zł, 40 zł w książkę. Inwestujemy w siebie kupując. No, pochłoniecie tą wiedzę, macie to poukładane. Szybciej nabędziecie tą mądrość z książki, aniżeli z sieci. Proste jak drut. No i teraz ja bym zaczął od inwestowania w siebie, żebym ja miał jak najwięcej wiedzy, żebym był gotowy do biznesu. No bo szaleństwem jest otwieranie biznesu, jak nie masz wiedzy. No bo to równie dobrze możecie pójść do kasyna i sobie puścić kulkę na ruletce i po prostu szybciej się dowiecie, czy wam wyszło, czy wam nie wyszło. No. Także bez przygotowania to jest szaleństwo, żeby cokolwiek robić. No i teraz jest jeszcze kolejna możliwość. To jeszcze bardziej jakby przyspieszenie tego sukcesu, czy wiedzy, którą potem będziecie mogli praktykować w dowolnym biznesie, to jest pójście na szkolenie. No i teraz, po co chodzić na szkolenia, nie? 500 zł, 300 zł, 700 zł. No kochani, na szkoleniu macie totalną pigułkę przeważnie wiedzy, bo to się płaci duże pieniądze, ale za dużą wartość. No to jesteście w stanie 1000 razy szybciej, no może nie 1000, no ale wielokrotnie szybciej nauczyć się wiedzy, która sprawi, że będziecie w stanie osiągnąć sukces. No i sorry, ale za to się płaci.
Nie wyobrażam sobie, żeby ludzie całe życie dochodzili do czegoś, wiecznie się uczyli i później mieliby to robić za darmo. No dla mnie to tego nie umiem pojąć. Dlatego nie dziwcie się, że coachowie, ja tak samo prowadzę szkolenia. Nie dziwcie się, że ludzie za to biorą pieniądze, bo jeżeli ja na przykład otworzyłem w sumie to może nie wiem, z 20 biznesów, z czego tam pierwsze niektóre nie powychodziły, straciłem na tych biznesach w sumie z 1 000 000 złotych i teraz zbankrutowałem, od zera znowu zaczynałem, znowu od zera stałem się milionerem i w ciągu roku zarobiłem ponad 1 000 000 złotych. I teraz nie dziwcie się, że ja na przykład robię szkolenie za, nie wiem, 700 złotych, na którym się dzielę, czego nie robić i jak to zrobić, żeby nie mając pieniędzy, znowu duże pieniądze zarabiać. Nie dziwcie się, że ludzie na tym zarabiają, bo mój koszt, żeby mieć tą wiedzę, <laughs> był 1000 razy większy, aniżeli te 500, czy tam 1000, czy nawet 2, czy 5 tysięcy złotych. Ta wiedza jest bezcenna, jak ktoś serio chce działać. Także tak to działa. I teraz macie do wyboru, mając taką dychę. Albo się pchacie od razu w biznes jakiś i ryzykujecie pełny but, albo inwestujecie w siebie, nabywacie wiedzę, żeby nie dać plamy. Ja bym tak zrobił. Mając wiedzę, którą mam dzisiaj, to pchałbym się w książki, pchałbym się w szkolenia, żeby wiedzieć, jak to zrobić, żeby stracić, zainwestować tak naprawdę w siebie, w tą wiedzę, nie wiem, nawet taką dychę, aniżeli później otworzyć biznes i stracić 100, 200 czy 300 tysięcy. No to rozumiecie, lepiej nabyć tą wiedzę. No ale dobra, to był taki wstęp. Powiedzmy, że tą wiedzę już macie. To teraz co zrobić z taką dychą, żeby faktycznie coś zarobić? No i teraz macie dwie możliwości moim zdaniem. Albo jesteście psychicznie nastawieni, że kasa, kasa, kasa i nic was więcej nie interesuje. No to mając 10 tysięcy na ręce, no to ja bym szedł w handel, no. Filmik o tym wrzuciłem, 150 tysięcy wyświetleń bo 2 tygodnie, nie rozumiem tych algorytmów YouTube'a. Generalnie handel, kupić taniej, sprzedać drożej. No i teraz jak ktoś pod tamtym filmem ludzie piszą, że nie, że era zarabiania na nie wiem, na Allegro, na Amazonie, że to minęło. Nie słuchajcie takich rzeczy. To są ludzie, którzy piszą takie rzeczy, to są idioci. Rozumiecie? To są ludzie, którzy są ze wszystkim na nie. Powiesz mu najlepszy biznes świata, on powie, że nie, że za trudny, że za ciężki, że już za późno.
Nigdy się nie słuchajcie takich ludzi. Generalnie handlować możecie wszystkim. I teraz musicie sobie wyobrazić, że tak jak na przykład widzicie tutaj ten kadr, możecie kierownicami handlować. Mówicie, o, ktoś ma wytartą kierownicę. No to można kierownicą handlować. Możecie bluzami handlować, możecie podsufitkami w samochodzie handlować, możecie wodą handlować, możecie wszystkim handlować. Nigdy nie słuchajcie się ludzi, że nie możecie handlować. I teraz w związku z tym, że są miliardy chyba produktów, do tego są tysiące, to czym tu handlować? Handlujcie czymś, w co wierzycie. Coś, co sprawi, że będziecie czuć w tym jakąkolwiek misję. Wtedy się najfajniej, najsprawniej to robi. Chcecie się rozwijać, chcecie robić marketing i tak dalej. A jeżeli jesteście nastawieni tylko na hajs i nie macie najmniejszej ochoty robić nic, co wam pasuje, tylko chcecie kasę, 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 no to szukacie nisz, tak? Rozglądacie się uszy i oczy szeroko otwarte i szukacie rzeczy, w które można by zainwestować i mieć zwrot kasy. Proste jak drut. I mając takie małe pieniądze, pierwszy wariant to jest tak naprawdę inwestowanie w siebie, tak jak powiedziałem. Drugi, teraz powiedziałem, to jest inwestowanie w handel. Po prostu kupić taniej, sprzedać drożej. I teraz patrzcie, jaki jest myk nawet prosty na Allegro. Masę ludzi sprzedaje jakieś używane rzeczy. Ciężko jest wycenić te używane rzeczy. I teraz wy jesteście w stanie, dzwoniąc, kombinując, na przykład, no nie wiem, powiedzmy iPada. iPad kosztował 1300, ktoś wystawia go za 600, wy go staracie się kupić za 450 i potem wystawiacie go za 650 i staracie się zarobić 200 na takim ruchu. I w taki sposób to można robić. No. Problem się pojawia, gdy zaczniecie to robić na dużą skalę, no bo będzie trzeba założyć firmę. Ale jak zaczniecie to robić na dużą skalę, no to już będziecie mieli pieniądze, żeby opłacać tą firmę, tak? Także nie słuchajcie się ludzi, którzy wam to odradzają. No i teraz trzeci pomysł to jest inwestowanie w coś, co tak naprawdę kochacie. I teraz patrzcie. Jak już macie wiedzę, wiecie jak budować markę, jak marketing robić, jak sprzedaż, macie wiedzę z zakresu rozwoju duchowego, wiecie, że potraficie panować nad emocjami, nie stresujecie się, nie przejmujecie się, to wtedy jesteście gotowi, żeby wejść do tego świata biznesu. No i tak, jeżeli na przykład kochacie piękne miejsca na świecie i chcielibyście tam być, no to kochani, zatrudniacie się w biurze podróży i chcecie być ludźmi, którzy innych inspirują, pokazują najpiękniejsze miejsca na świecie, tak? No proste. No ale ktoś powie, ale tam nie ma kasy.
Ale co byś robił, jakbyś miał kasę? No chciałbyś w takich miejscach być. No to od razu jesteś. Czaisz to. Od razu tam jesteś. No i teraz ktoś powie, no ale no dalej tam nie ma kasy, no. No dobra, chcesz nie dość, żeby robić to, co kochasz, to jeszcze chcesz kasę. Dobra. No to zaczynasz poznawać fach od podszewki. Czyli zaczynasz wiedzieć, jak biura podróży na przykład w ogóle, jakie deale mają z hotelami. I ile zarabiają na tych wycieczkach, a ile one faktycznie kosztują. Zaczynasz się wdrażać w ten biznes. No i dzięki temu, że wiesz coraz więcej, zaczynasz być ekspertem w tej danej branży. No i teraz mając tą wiedzę z przygotowania, nazwijmy to mentalnego, plus wiesz, co chcesz robić, jesteś w stanie to później założyć swoje biuro podróży, idąc do banku, biorąc kredyt, no. Poznasz od podszewki to, co się robi. I tak samo się robi z każdym fachem. Jeżeli kochasz jeździć na motorach, to idziesz do warsztatu, uczysz się fachu, zaczynasz jeździć po wyścigach, pomału się w to wdrażasz. Z czasem stajesz się ekspertem, jak stajesz się ekspertem, zakładasz swój warsztat i sam zaczynasz to robić. Jeżeli kochasz góry, no to zaczynasz chodzić po tych górach, później jesteś przewodnikiem, potem otwierasz firmę, aż ostatecznie otwierasz sieć firm i tak dalej i zaczyna się to wszystko powiększać. Także nie ma prostszego bajeru, jak robienie tego, co kochasz, stanie się w tym ekspertem, a później przekształcenie w tego w działalność. I to jest moim zdaniem najmądrzejsza droga, bo zobaczcie, jak robi większość ludzi. Gonią za pieniędzmi, nie mając życia. Tracą życie dla kasy. Nie rozumieją, że wyceniają swoje życie za grosze, by przetrwać. To ja bym wolał zarobić na przykład trochę mniej, ale robić to, co kocham. Czyli gdybym miał wszystkie pieniądze świata, to co na przykład chciałbym robić? To chciałbym na przykład podróżować, chciałbym to, chciałbym tamto. I teraz od razu bym to robił, a później chciałbym znaleźć właśnie sposób, żeby przekształcić to w zarabianie na co dzień. I to jest mądry sposób na prowadzenie i tworzenie biznesu, a nie pchanie się za pieniędzmi. Robisz to, czego nie lubisz, żeby zarobić na to, co chcesz robić. Czajcie to, czyli na przykład, nie wiem, kochasz skoki spadochronowe, zawsze chciałeś być skoczkiem. No to tak samo. Idziesz w ten świat, przebywasz tam, wtedy masz taniej te skoki, uczysz się tego fachu, jesteś wokół swojej pasji cały czas i z czasem myślisz o tym, żeby założyć swoje miejsce na jakimś lotnisku, gdzie mógłbyś ty organizować skoki spadochronowe i wtedy się zaczyna duża kasa. I teraz niezależnie jaki to jest biznes, rozumiecie? Od razu róbcie to, co kochacie, Ale najpierw się musicie przygotować z tej wiedzy. Także takie 10 tysięcy, które bym miał, najpierw zainwestowałbym w swój rozwój i potem albo bym poszedł w handel, jeżeli byłbym psychicznie nastawiony na kasę, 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 kasę. A jeżeli idziemy tym moim zdaniem dużo mądrzejszym modelem, to ten trzeci krok to jest robienie tego, co kochacie. I teraz jeżeli nie wiecie, co kochacie, no to eksplorujcie pasję, szukajcie tego, co was może fascynować. I to jest najpiękniejszy etap moim zdaniem. Bo mając taką dychę, to wydajesz kasę na skoki spadochronowe, na motory, na wspinaczkę. Eksplorujecie życie, doświadczacie tego życia. I dzięki temu jesteście w stanie metodą prób i błędów znaleźć, co wam w sercu gra, a co nie. Także są trzy genialne tipy i generalnie w ten sposób każdy, moim zdaniem, młody człowiek powinien dążyć do takiej doskonałości, do wolności finansowej poprzez właśnie rozwijanie się w pasjach, naukę, przygotowanie się do tego. Szkoły nas powinny przygotowywać, no ale nie przygotowują. Także kochani, no ja bym to tak rozegrał. Jeżeli macie jakieś pytania, bardzo Was proszę w komentarzu o jak najwięcej. To są już ostatnie filmy z serii biznesowej, także pośpieszcie się, jeżeli macie jakieś pytanka. Postaram się odpowiedzieć na jak najwięcej. Zapraszam Was na grupę Szkoły Obsesji Doskonałości na Facebooku. Tam się wszyscy wymieniamy w ogóle właśnie wiedzą, doświadczeniami. Bardzo fajna idea. Już ponad 2000 członków jest tej grupy, także fajna sprawa. No i przede wszystkim grono ludzi rozwojowych, także można się wymieniać doświadczeniami i generalnie znajomościami. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Hej.